Drogie panie, z okazji tegorocznego Dnia Kobiet chciałabym Wam oraz sobie życzyć wszystkiego najlepszego. Poczucia spełnienia w życiu prywatnym, materialnej stabilizacji, życia z poczuciem, że mamy na nie wpływ, na to, jak ono wygląda, życia z poczuciem, że nasze potrzeby, interesy są reprezentowane i respektowane w życiu publicznym i w prawie, oraz tego, by feminizm powrócił w nasze ręce po okresie spektakularnego przejęcia go przez filozofię postmodernistyczną. I jeżeli chodzi o to ostatnie, to ja i moje koleżanki, feministki, działaczki na rzecz praw kobiet, będziemy w dalszym ciągu nad tym pracowały. Wszystkiego dobrego.